Cześć i witam Cię na osiemdziesiąt jeden dni przed maturą z matematyki na poziomie podstawowym. I zapraszam do zadania z prawdopodobieństwa. Wrzucam dla Ciebie to zadanie na slajd. Ok, zaczynajmy. Najpierw policzmy sobie zbiór wszystkich kombinacji tego zdarzenia, tak? Jakie tutaj mogą być wszelkie możliwe kombinacje, czyli omega będzie się równała. Mamy dziewięć liczb, czyli losujemy za pierwszym razem liczbę, czyli jest dziewięć różnych kombinacji, tak? I potem zwracamy tą liczbę, czyli nadal jest dziewięć liczb losowanych, czyli drugi raz mamy dziewięć możliwości, czyli łącznie omega, zbiór wszystkich możliwych kombinacji, wynosi osiemdziesiąt jeden. Tak, tyle ile mamy dzisiaj dni do matury z matematyki podstawowej. Ok, czyli tak, prawdopodobieństwo to będzie ta omega w mianowniku w stosunku do liczby tych zdarzeń sprzyjających, tak? Więc teraz wypiszmy sobie wszystkie możliwe zdarzenia sprzyjające A. Czyli takie, gdzie druga liczba będzie albo o trzy większa od pierwszej, albo o pięć większa od pierwszej. Ok, to wypiszmy. Ok, wypisałem wszystkie możliwe zdarzenia sprzyjające, czyli w pierwszym rzędzie wszelkie sytuacje, kiedy pierwsza wylosowana liczba jest o trzy większa od drugiej wylosowanej liczby, a w drugim rzędzie wszelkie możliwe sytuacje, kiedy pierwsza liczba jest o pięć większa od drugiej liczby, tak? Zgodnie z poleceniem. Czyli w tym tych zdarzeń sprzyjających będzie sześć plus cztery, czyli dziesięć, tak? I zgodnie z definicją prawdopodobieństwa, to to prawdopodobieństwo będzie, prawdopodobieństwo będzie wynosiło omega to jest osiemdziesiąt jeden, czyli łączna liczba wszystkich zdarzeń i łączna liczba zdarzeń sprzyjających dziesięć. I to jest ułamek już nieskracalny, czyli dziesięć osiemdziesiątych pierwszych to jest prawdopodobieństwo tego zdarzenia. Oczywiście pamiętamy, że to prawdopodobieństwo, taka autoweryfikacja, nigdy nie może nam wyjść większe niż jeden, ani też mniej niż zero. Ok, jeżeli masz jakieś pytania, to koniecznie napisz w komentarzu. Jeżeli masz propozycję jakiegoś zadania, to też napisz w komentarzu. Koniecznie zasubskrybuj, by być na bieżąco. Daj łapkę w górę i widzimy się jutro.